Popatrzcie na tą wieżyczkę. Dzisiaj pokażę Wam, jak taką zbudować. Na początek musimy wykopać taką dziurę. Następnie obudowywujemy ją dookoła soul sandem, zostawiając jedną dziurkę na środku, a następnie stawiamy w tym miejscu dowolny blok. W tym miejscu musimy zrespić jak najwięcej śnieżnych golemów, no ale też bez przesady, żeby wam nie lagowało. Następnie podpalamy wszystko dookoła. I praktyczna część wieży tak naprawdę jest już gotowa, ale ja zrobię jeszcze parę dodatków. Gotowe.